Kolejny film Wardęgi mocno namieszał w internecie, a swoim zasięgiem objął braci Tyburskich, Merganiego, Błońskiego i Szeligę, który zresztą wypowiedział się, jak potraktowało go Fame i sam Boxdel po tym, jak ogłosił, że rezygnuje z walki w turnieju. Tomek Olejnik został zaatakowany przez Trumana podczas gali. Taazy wygrał turniej o milion złotych i wypowiedział się, co zrobi pieniędzmi z wygranej. Amadeusz Ferrari zdradził nam w wywiadzie, czy afera z Boxdelem wpłynie na dalsze losy bandy. Przegadamy kwestię wyprzedania biletów na Narodowym i kontrowersje, jakie wokół tego wybuchły. Dodatkowo omówię wyniki walk i sprawdzimy, jak się po nich wypowiadali ich uczestnicy i co ciekawe, pomijali oni często temat samego Boxdela. W sobotę oglądaliśmy dwudziestą drugą galę Fame M M A i tak się złożyło, że miałem okazję być tam osobiście, przy okazji przeprowadzając kilka wywiadów, które będą się przewijać podczas tego materiału. Zacznijmy więc od wyników walk. Pierwsze dwie zakończyły się bez większego zaskoczenia, a o przebiegu i wyniku swojego starcia wypowiedział się dla nas Filip Bątkowski, dodatkowo na koniec zdradzając, czy pojawi się jeszcze w klatce.
Był lepszy, bardziej doświadczony, potrafił szybko wstać i skontrować mnie. Ja po prostu no, gdzieś zobaczyłem, że plan działa, że trafiłem go, trochę się, że tak powiem, tym podjarałem. Mówię, dobra, fajnie, to skończymy to w pierwszej rundzie. I gdzieś straciłem czujność, a on szybko wstał i od razu zaatakował mocnym, bezpośrednim prawym. Trafił, nie widziałem tego ciosu. Tak naprawdę wyrównał tą rundę w ten sposób, a może nawet ją wygrał tak naprawdę. To mam dużo rzeczy na głowie, nie wiem, czy jeszcze wrócę do klatki. No chyba że zadzwoni prezes Pasternak z jakąś fajną ofertą, to rozważymy.
Następnie oglądaliśmy walki turniejowe i tutaj pomimo małych zaskoczeń w postaci przegranej Zadymy i Grega, których sporo osób typowało jako faworytów tego turnieju, oglądaliśmy głównie parter, co zresztą poruszyłem w rozmowie z Dekarpim, który jako Joker wszedł do tego turnieju i zastąpił w nim Piotrka Szeligę.
Obalił mnie, no i przeleżał mnie tam chwilę, potem wstaliśmy, potem znowu, kurde, mnie obalił, przeleżał te trzy minuty w dosiadzie bodajże, no i co, no tak nie wygląda osoba po trzech minutach w dosiadzie. Kurde, no i chyba to była słaba walka, no bo całą rundę mnie przeleżał tak naprawdę. Jeśli chodzi o Tazego, to jest właśnie specyficzna sprawa, bo ogólnie ludzie, jak on tam kiedyś powiedział, że on oglądając uczy się tego wszystkiego I wszyscy go wyśmiali.
Tak, tak.
I ja ogólnie mam podobnie. Ja też jak oglądam coś, to ja się uczę.
Patrzę i uczę się po prostu.
A, patrzysz i...
<laughs> Wiedza, ale wiedza teoretyczna też jest ważna.
Błąd to YouTube'a, ty.
Następnie oglądaliśmy piękny knockout, który Kierasowi zafundował ojciec Denisa Załęckiego i sam wygrany tak skomentował Tom i kilka innych kwestii. Spodziewałeś się tego, że tak to się skończy, że tak szybko zakończysz tą walkę?
Nie, nie spodziewałem się, liczyłem na to, że się pobijemy, pokażemy troszkę boksu, jak panowie w kwiecie wieku potrafią się pobić, ale Kieras za bardzo się spiął, więc nie mogłem czekać, musiałem się też spiąć, bo mówię nie, jak on mnie zaraz przetrąci, a na takiej rękawicy wiadomo, każdy każdego może przetrącić, więc po prostu wziąłem się w garści i mówię dobra, bijemy się i akurat pierwsza akcja, którą tak zamierzyłem i ustaliłem, że ją właśnie zrobię, wciągnę Kierasa i dał się wciągnąć.
Swoją perspektywę przedstawiła również ekipa Bungee i sam Kieras.
No nie dało się, za szybko chciałem zacząć, także Dawid wyczuł moment, gdzie zostały nogi i poszłem rękoma i wiesz co, poczułem, że tam coś tam wyszło, mówię dobra, zaczynamy, ale to był no niestety błąd. Dawid ma e, jednak młotek w łapie, także.
Lekko mi się zakręciło w głowie, jak to zobaczyłem, tak mi się źle zrobiło. Poszliśmy do niego pod szatnię i Kieras idzie i mówi, ale Gwoździa. I od razu się humor polepszył.
Crazy bardzo mocny, Kieras tam ludzie piszą, że instruktor boksu i tak dalej. To nie jest stary wiewióra, tylko to jest Crazy Załęcki i trafił, przypalił, ojciec się ogólnie podpalił, a my jeszcze do niego dawaj kur... trafiłeś! A Crazy mówi, słyszałem co krzyknęliście i żeście ojca na minę wie, bo ja tylko czekałem.
Już patrzę takie.
Następnie po walce Marty Linkiewicz, która niespodziewanie wygrała z Karoliną Owczarz, w internecie pojawiła się masa komentarzy sugerująca, że Karolina została okradziona z tej wygranej. Sędzia oglądał inną walkę, więc zapewne będzie odwołanie od jej wyniku złożone przez Owczarz. Werdykt tak samo uczciwy jak i jeden z włodarzy. Inne zdanie w tej kwestii miał menadżer Linkiewicz, czyli Filip Bątkowski, z którym mieliśmy przyjemność rozmawiać.
Nie widziałem tam żadnej kontrowersji. Ja widziałem to spod klatki, widziałem, że Marta wywiera presję, jest aktywniejsza, celniejsza.
Następnie oglądaliśmy rewanż Ferrariego z Łaszczykiem i jak na ten moment panowie mają jeden jeden, a o przebiegu samej walki przegrany wypowiedział się tak.
Jestem leciutki, lżejszy, na pewno słabszy fizycznie. Taktyka ma dobrą, ma dobrego trenera, który no, podpowiada mu dobrze, żeby no jednak no, nie bić się ze mną w stójce, a jednak ten tam może zadał z dwa, trzy ciosy w stójce. To były bardziej takie ciosy rozpaczy niż zaatakowanie, no ale tak jak mówię, no, to nie jest moja dyscyplina, cieszę się, że mogę tu wystąpić, że się mogę też pokazać.
Kamil mówił jeszcze o kilku kwestiach, w tym o teorii spiskowej, według której miał on specjalnie przegrać tą walkę, bo było to na rękę jemu, Ferrariemu, Mateuszowi Borkowi, który jako jego aktualny jeszcze menadżer zgarnie z tego jakiś procent, i federacji, która dostałaby kolejną walkę.
W moim przypadku nigdy nie ma czegoś takiego, żeby się podłożyć. Nawet jakby mi płacili, nie wiem, pieniędzy, to mi duma na to nie pozwala. Jestem sportowcem i y, każdy lubi pieniądze, ale tak jak mówię, no, są jakieś zasady i dla mnie są ważniejsze zasady.
Natomiast jego przeciwnik Amadeusz Ferrari przedstawił, jak wyglądało to z jego perspektywy.
Wjeżdża Mirek, jak ja powiedziałem, że w, jak wygram dwie rundy, to w trzeciej chcę stójkę, nie? Mhm. Myślałem, że mi tam, wiesz, w, że mnie uderzy po prostu, mówię, tylko nie, nie bije, trener właśnie mówi, kurwa, coś mi szczękę uszkodzi przed walką, czy coś takiego. To zrobiłem robotę, jest jak jest, w następnych waleczkach z ludźmi na moim poziomie będziecie widzieli wszystko, stójkę, parter, wszystko, ja mogę mieszać, to jestem full M M A.
A na sam koniec wypowiedział się o przeciekach w temacie jego nadchodzących walk i o powstaniu nowej federacji.
Myślę, że odnośnie mojej walki info pojawi się na dniach e, za granicą, nie?
Okej, no bo...
Tyle chciałbym zdradzić na ten moment, ponieważ troszeczkę coś tam się zmieniło, bo jest w tym samym terminie event w Polsce. Oczywiście walka będzie jeszcze w tym roku za granicą na milion procent, to wam gwarantuję, zresztą mam ją wpisaną w kontrakcie nawet, nie?
Czy powstanie nowa federacja? Bo widziałem kilka przecieków, zresztą to się przewijamy, o tym już miesiąc temu nagrywaliśmy.
Nic na, na ten temat nie wiem, a jakbym nawet wiedział, to i tak na ten moment bym nie powiedział.
W następnym etapie Tyburski pokonał Tańculę, co przegrany skomentował takimi słowami.
Kurde, ale i tak, i tak nie było tak źle na początku, dopóki mi nie zasadził tego kolana, które było nielegalne w sumie. I to już trochę ustawiło walkę, bo mi trochę mnie odcięło. A wiesz, jak to jest, jak już dostaniesz takiego podłączenie, to już inaczej wygląda ta runda. Żałuję, że wiesz co, nie wykorzystałem więcej czasu, bo miałem pięć minut, żeby do siebie dojść. I, a sędzia, no przecież nic ci nie jest.
i mi się w głowie kręci, nie?
A Wiewiór, który najgłośniej śmiał się z Tazego, przegrał z nim pojedynek i usprawiedliwiał to chorobą.
No niestety nie udało się. Tazi okazał się dzisiaj lepszy. Po pierwsze było tak, że w tej bocznej nie mogłem to lepiej skontrolować, a po drugie też nie chcę się usprawiedliwiać. Choroba mnie złapała i ogólnie było git, nie? Tam ta choroba to tak mi nie przeszkadzała do tej pierwszej walki, mówię, ale jednak po tej pierwszej walce no nie mogłem się roz- zregenerować.
Następnie w co-main evencie Gimper przez knockout wygrał z Gonciarzem i choć występ Krzyśka nie był zdecydowanie idealny, a wręcz można stwierdzić, że przecieki o jego krótkim okresie treningowym okazały się prawdą, to opinie internautów o charakterze, którym zdecydowanie się wykazał, były bardzo pozytywne. Może i Gonciarz nie walczył najlepiej, ale chociaż nie wyszedł tylko po kasę jak Fabiański. Gonciu pokazał charakter, szacun. Main event, czyli starcie Adamka z Kasjuszem, zakończył się decyzją sędziów na korzyść Górala, co trzeba przyznać, jak Tomek zapowiedział, tak też zrobił. Konsekwentnie przez cztery rundy bardzo mocno obijał Kasjo, a różnica w poziomie ich umiejętności była widziana gołym okiem. Samo starcie jednak nie rozładowało emocji, jakie pomiędzy nimi były i zdecydowanie nie nauczyło Kasjo pokory, co poskutkowało ostrzejszą wymianą zdań z Mateuszem Borkiem na ściance dla mediów, której byłem świadkiem.
Dostałeś do jednej bramki, natomiast ustalmy jedną rzecz.
Ta, do jednej bramki, ty. Daj spokój.
Przecież to ty pierwszy powiedziałeś, czekaj, czekaj, powiedziałeś, że do, że, że do trzeciej rundy go znokautujesz.
No i szukał butelki, ta? Na dole. Ty, to czemu dostał trzy razy ostrzeżenie? Czemu dostał trzy razy ostrzeżenie?
Przecież to ty powiedziałeś, że do trzeciej rundy go znokautujesz.
No a ty powie, on mówił, że mnie znokautuje po dołach. Ja umiem się przyznać, że za bardzo się skupiłem, żeby mu pokazać, że doły.
Czekaj, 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 czekaj. Ale, ale czekaj, jakie ostrzeżenie? Kto dostał ostrzeżenie?
On.
Od kogo?
Znaczy nie dostał ostrzeżenie właśnie, tylko...
To, to, to dostał czy nie dostał?
Ty słyszysz czy nie?
No, no słyszę, dostał czy nie?
Co to kurwa, te manipulacyjne teksty to wiesz tam jakiego kurwa.
Nie, no. Słuchaj, no, słuchaj.
O kurwa, wielki kurwa elokwent, ty.
Słuchaj, nie ma, nie ma, słuchaj, nie ma większego,
Borek przyszedł, będzie kurwa mi tu. Ty podpisuje się kurwa w swoim kanale Borek, a potem do mnie ty, Borek do mnie nie będziesz mówił.
nie ma większego manipulanta od ciebie, myślę.
Ty, no od ciebie chyba, od ciebie.
Nie, od ciebie, od ciebie, naprawdę.
Te, te monologi na konferencji jak za dwadzieścia minut, ty.
Nie, no, słuchaj, to nie mogę być monologiem, bo cały czas mi przerywałeś.
Pytanie było inne, które można odpowiedzieć tak lub nie, a on dwadzieścia minut monolog.
Coś jeszcze?
Nie, idź pić piwo. Dwa, maksymalnie, pamiętaj.
I na sam koniec creme de la creme, czyli walka finałowa turnieju o milion złotych pomiędzy Piotrkiem Tyburskim a Tazem. Uwierzcie, że wraz z całym Mediarumem oglądaliśmy ją bardzo uważnie, w większości zresztą kibicując Tazemu. A po kilkunastu minutach naprawdę zawziętej batalii, gdzie obaj zawodnicy dali z siebie dosłownie po dwieście procent, to właśnie ręka Kamila poszybowała ku górze. Serdecznie gratuluję mu zwycięstwa, bo mając już z nim jakiś kontakt i widząc, że jest naprawdę spoko gościem, od początku życzyłem mu wygranej i chciałem, aby zgarnął całą pulę. A sam Kamil tak skomentował swoje zwycięstwo.
Bo jakby, no to wszyscy już chcieli, żebym utarł im nosa i przyszedłem ja i utarłem im nosa. Za te kurczę ich pyskowanie, za to wszystko. Ka u każdego z nich widziałem y, obłęd w oczach, że oni gdzieś tu lewo, prawo, gdzieś taki, nie, czyli nie był ten fokus taki na mnie stricte, bo jakby, no nie, nie byli tak skupieni. Widziałem, że uciekali wzrokiem, bali się mnie. To był mój, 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 mój as w rękawie, ponieważ oni siebie znają jak stare konie, a ja tu przyszedłem, nie wiedzieli, czego się po mnie spodziewać, a każdy Street Fighter dużo pyskuje, a mało robi, ja i pyskuję, i robię.
Wypowiedział się również w kwestii kilku ostatnich miesięcy swojego życia.
Jakby ten narodowy właśnie i ten strach w ogóle, jakby on nie wypadł, ten, ten gość, to ja by nie zawalczył. Moje życie by się całkowicie inaczej potoczyło, a pan się życie potoczyło, że akurat na tym prime walczyłem, ten akurat odpadł, ja wszedłem w ogóle dwa tygodnie przygotowań.
Poza oficjalną kartą walk dostaliśmy jeszcze jedno starcie pomiędzy Trumanem, czyli takim polskim Andrew Tate'em, który kolegował się z Ferrarim i razem z którym zresztą zrobili głośną przemianę byłej Magicala Nikity, i Tomkiem Olejnikiem, który jest zresztą bardzo dobrze znany we freakowym środowisku, bo stoczył już osiem pojedynków dla różnych federacji, no z czego niestety przegrał siedem. A na samym nagraniu widać leżącego Olejnika, który dostaje soccer kickiem. Truman przedstawił i skomentował tą sytuację na swoich storkach, twierdząc, że nie był to atak z partyzanta.
To nie jest tak, że Olejnik sobie przyszedł na galę i powiedzieli, że masz usiąść na podłodze psie, tylko ktoś do tej podłogi musiał go doprowadzić. Sytuacja wyglądała tak. Podchodzę do Olejnika, zadałem mu kilka razy pytanie, dosyć agresywnie, więc dałem mu do, do zrozumienia, że mamy na pieńku, w razie czego się broń. Olejnik wylądował na podłodze, ludzie wyciągnęli telefony i zaczęli nagrywać. Olejnik z podłogi nie chciał wstać, tylko liczył na to, że wybroni go dziewczyna. No a jak zobaczyliśmy dziewczynę, to odpuściliśmy. Był oczywiście ostatni taki pikantny soccer kick, który został uwieczniony na kamerach, ale generalnie odpuściliśmy i to widać na każdym nagraniu. Więc nie był to partyzant. Sprawa numer dwa. Takie zasłanianie się i szukanie wymówki, że przecież ja tam byłem z kobietą. Słuchaj, to jest twój problem, stary. Ty przyszedłeś na galę freak fightową, gdzie na każdej konferencji dostajesz w p***. Ty nie byłeś na randce, ty nie byłeś w parku, trzymając się dziewczyną za rękę, ktoś się zaczepił. Nie. Ty polazłeś na galę freak fightową, gdzie ludzie siebie zaczepiają, gdzie wszystko to jest p***dolone show. Polazłeś tam z kobietą, wiedząc, że jest tam niebezpiecznie. Leżałeś na podłodze w jakiejś pozycji pancernika pierdolonej i nic kompletnie w tym temacie nie zrobiłeś. Charakter!
Z tego wszystkiego wyłapałem jednak kilka, powiedzmy to, niespójnych momentów, w tym ten, kiedy to chłop mówi o braku charakteru, jednocześnie atakując swojego przeciwnika w kilkuosobowej grupie, czy twierdząc, że gale freakfightowe są niebezpiecznym miejscem i wybierając się na nie trzeba mieć z tyłu głowy właśnie taki scenariusz. Serio? Jak dla mnie imprezy zorganizowane takie jak gale freakowe i profesjonalne, czy na przykład mecze piłkarskie, mają dostarczać emocje, ale nie takie jak strach, że się dostanie w pierdziel, tylko pozytywne, jak zachwyt z widowiska, które przyszło się oglądać. Więc takie gadanie, że idąc na gale freakfightowe trzeba uważać, bo jest to niebezpieczne miejsce, no według mnie jest głupotą. Po prostu nie można mieć agresywnego nastawienia i generować sytuacji takich jak ta, no i byłoby po problemie. Wracając jednak do tematu, Truman podkreślił, że Olejnik nie dostał bez powodu i sam miał się dopuścić podobnej sytuacji z Nesterem, czyli youtuberem, którego Tomek miał zaatakować, gdy ten miał szesnaście lat. W odpowiedzi Olejnika dostaliśmy nagranie, gdzie przedstawił on swój punkt widzenia. Dodatkowo swojemu rywalowi zarzucił brak zasad i zapowiedział, że Truman po tej całej sytuacji dostanie zakaz wejścia na gale freakfightowe, jednocześnie w ogóle nie odnosząc się do zarzutów, jakie wytoczył mu Truman. W sumie to jestem ciekaw, jak dalej potoczy się ich spina.
Po pierwsze, gale freak fightowe mogą być niebezpieczne, gdy tam się wpuszcza taką ochotę jak ty. No i tym incydentem po prostu załatwiłeś sobie zakaz wstępu na takie imprezy, więc gratuluję. Po drugie, szedłem sobie spokojnie z dziewczyną za rękę, a wy na mnie naskoczyliście w przejściu, nie zważając na to, kto jest dookoła. Uszkodziliście jej nogę, za co pewno odpowiecie, bo ona wam tego nie odpuści. Takie zachowanie w takim miejscu to w ogóle jest coś niepoważnego, bez kitu, jak można coś takiego robić.
Odchodząc już od walk, ale ciągle pozostając przy samej gali, federacja poinformowała o wyprzedaniu całego stadionu, więc wychodzi na to, że akcje promocyjne typu jeden plus jeden czy bilet tańszy od pay-per-view pomogły w osiągnięciu tego celu, co nie było pewnie takie łatwe, bo jeszcze dwa tygodnie temu jeden z włodarzy, Krzysztof Rozpara, informował, że na tamten moment zapełnili oni jedynie sześćdziesiąt pięć procent miejsc. Oczywiście grafika z wielkim napisem wyprzedany narodowy wygląda super, no ale bądźmy szczerzy, czy faktycznie możemy mówić o ogromnym sukcesie w kontekście promocji, jakie wam przedstawiliśmy? Będąc na tamtym wydarzeniu osobiście i co więcej, mając okazję oglądać je z tarasu dla mediów położonego, co ważne, na czwartym piętrze, więc widziałem wszystko z góry, zauważyłem wiele wolnych miejsc, a wręcz takie można by rzec wolne placki na widowni, co może świadczyć, że albo sporo osób ostatecznie nie dojechało, albo że te bilety nie do końca zostały wyprzedane. Podobne zdanie do mojego ma zresztą cała masa internautów, którzy również twierdzą, że obiekt nie był w całości wypełniony. Przechodząc jednak do kwestii finansowych, ze samej sprzedaży pay-per-view, gdzie do tej pory Boxdel mówił, że średnio co galę sprzedają około pięćset tysięcy sztuk, a do tego trzeba doliczyć jeszcze kontrakt z kanałem Plus, o którym wspominał Wardęga, no i dodać jeszcze przychody ze sprzedanych biletów. Jednego w tym wszystkim jestem pewien, gala na pewno miała ogromne przychody liczone łącznie w kilkudziesięciu milionach złotych. Należy jednak pamiętać, że według słów Rafała Pasternaka była to też ich najdroższa gala.
Oprawa, co tutaj widzimy, kosztuje prawie trzy miliony złotych. Catering dla tysiąca sześciuset osób kosztuje pół miliona złotych.
Dodatkowo przy organizacji tego wydarzenia miało pracować aż osiemset osób, a uwzględniając do tego gaże zawodników i jeszcze całą masę innych kosztów, ostateczna kwota na pewno została mocno uszczuplona. Jednak w komentarzach pod postami Fame nie widzimy zbyt wielu gratulacji, a większość komentarzy nawiązuje do innej transakcji. Będziecie udawać, że nic się nie wydarzyło, dopóki dzisiejsza gala się nie skończy? Niesamowite. Świetnie, pewnie mieliście dobrą strategię sprzedażową. Na pewno Buxton wymyślał, on jest dobrym strategiem. Z kodem BOXDEL sprzeda się zawsze, wszystko i każdego. A mówiąc o transakcji, mówimy o sytuacji, w której Boxdel sprzedał swoich ziomków Wardędze. Wardęga po czterech miesiącach przerwy niespodziewanie powrócił wraz z kolejnym mocnym filmem na temat wielkiego mistrza Śląska w M M A oraz Federacji Fame. We wspomnianym materiale wątkiem głównym jest Boxdel, na którego Wardęga wyciągnął kolejną porcję brudów, w tym temat braci Tyburskich, którzy po Pandorze wyciągnęli pomocną dłoń dla włodarza i wystąpił on u nich w materiale z budowy domów dla potrzebujących rodzin. Oczywiście wcale nie po to, aby wybielić swój wizerunek, lecz w momencie, gdy Tyburski zaczął się źle wypowiadać o Wardędze, to Boxdel, aby zdobyć zaufanie Sylwka, zarzucił im, że chcą zrobić loterię na wspomnianym domie, dodatkowo twierdząc, że w ogóle przy nim nie pracują, jak przedstawiają to w swoich materiałach i mają tam przyjeżdżać raz na dwa tygodnie tylko po to, aby pokazać sponsorów i nagrać odcinek.
To jest kurwa. On chciał loterię robić na tym, na domie, kurwa. Chciał, żebyśmy. On, ja mam stary takie kurwa screeny, jak on mówi, że on tam tylko raz na dwa tygodnie przyjeżdża, żeby pobudować trochę do kamery i tak.
Hmm. Zobaczyć, czy będą, żeby pokazać tam sponsorów i surowce, co dostaję tam w barterze.
Jeżeli chodzi o dwulicowość Boxdela, to na tym się to nie kończy, bo oberwało się również Kacprowi Błońskiemu, któremu Boxdel wraz ze swoim operatorem Filipem chciał wykręcić aferę, w której to rzekomo miał on bić swoją ówczesną dziewczynę. Oczywiście nie przedstawiając na to żadnych dowodów, a jak twierdzi Wardęga, Boxdel wiele razy kłamał na temat Kacpra za jego plecami, do tego stopnia, że Sylwester nie chciał go nawet w projekcie Goats.
Mój ryj się pokazuje w takiej tematyce, ludzie słuchają jakby trzy po trzy i mimo to, że Wardęga mówi, że jak był ten okres tej całej Pandory na TeamSpeaku, to ja jestem rocznik dziewięć dziewięć jakby, więc ja wtedy miałem piętnaście lat, więc jakby on to mówi w tym filmie, natomiast ludzie to słuchają trzy po trzy i mają takie, o, wiesz, że na przykład ja byłem na S B Festiwalu, czy gdzieś w tym i podbijałem, mordo, tam widziałem, że byłeś u Wardęgi, wiesz co, no, oby nic nie wyszło, już tam się trzymaj się, ja mówię, k***a mać, mordo.
Tak bardzo Boxdelowi zależało, żeby im też się dostało.
W materiale został również poruszony Mergani, który tak skomentował całą tą sytuację.
Boxdel to już nie jest mój kolega, po prostu. Nieważne, czy to prawda, czy to nieprawda, co on powiedział. Mój ryj się pokazuje w takiej tematyce, ludzie słuchają jakby trzy po trzy i mimo to, że Wardęga mówi, że jak był ten okres tej całej Pandory na TeamSpeaku, to ja jestem rocznik dziewięć dziewięć jakby, więc ja wtedy miałem piętnaście lat, więc jakby on to mówi w tym filmie, natomiast ludzie to słuchają trzy po trzy i mają takie, o, wiesz, że na przykład ja byłem na S B Festiwalu, czy gdzieś w tym i podbijałem, mordo, tam widziałem, że byłeś u Wardęgi, wiesz co, no, oby nic nie wyszło, już tam się trzymaj się, ja mówię, k***a mać, mordo. Reasumując, podsumowując to, napisałem tylko, co o tym sądzę. Poleciał blok i napisałem po prostu do chłopaków na gangu czarnego, że jeśli mogę prosić, a w sumie nie musiałem prosić, napisałem, że mają mu nie podawać ręki i tyle.
Uwierzcie, że w filmie Druida jest jeszcze cała masa innych śliskich sytuacji, których miał się dopuścić Boxdel, w tym tej z wysłaniem zdjęcia swojego fiflaka do jakiejś czternastoletniej dziewczyny, czy tej, o której Wardęga poinformował nas na swoim kanale nadawczym, gdzie Boxdel miał mówić, ile kosztowałoby zabicie Sylwka i jak mogłoby do tego dojść. A pozostając przy próbie uciszenia Wardęgi i Mikołaja, gdy po Pandorze do sieci przebijały się takie informacje, że Boxdel chciał nasłać na nich podejrzanych typów, nie było wiadomo, o kogo chodzi. Jednakże w najnowszym materiale okazuje się, że był to najprawdopodobniej Kira, czyli szef ochrony Fame M M A. Tak, to dokładnie ten typ na środku. W filmie pojawił się dodatkowo przeciek o jakiejś jeszcze mocniejszej akcji, której Michał miał się dopuścić i o której wie szalony reporter, a za którą Boxdel mógłby trafić do więzienia.
Mam dla siebie na koniec film, możesz wziąć głęboki oddech.
Dobra. To to grube, Łuki? Ale tego nie chcę, stary, mielić.
Michał się zdenerwował, zrobiliśmy pauzę. Nagle ta moje źródło informacji zapadło się pod ziemię.
A tu chodzi o rzecz, której Boxdel bał się bardziej niż Pandory. Zauważcie na przykład, że wcześniej nie jeździł do Szalonego, a nagle zaczął często do niego jeździć, bo Szalony ma pewną rzecz, nie? To właśnie o to nagranie chodzi, że Boxdel mówi, tylko tego się boję, że jakbym trafił do pierdla. Mu nie chodzi o Pandorę, mu chodzi o to, o tą sytuację, że on, zobaczcie, mielił całą Pandorę, a nie, nie był w stanie mielić tej sprawy, którą y, Szalony tutaj mu pokazał.
Ale wiecie co? Po pierwsze, nie jest to moja tematyka kanału i szerzej całą tą sytuację omówił u siebie na kanale Konopskyy, więc to tam was właśnie odsyłam. A tutaj przegadamy sobie jedynie kwestie związane w tym filmie z freakami, w tym sytuację z Szeligą. Akcja z filmu Sylwka wydarzyła się podczas afery wokół związku Piotrka z żoną jego trenera, który zapadł w śpiączkę i jest już to na tyle dobrze znana historia, więc nie będę jej tutaj rozwijać. Podczas rozmowy ze wspomnianą kobietą i co warto zaznaczyć, Boxdel sam proponował jej pomoc w wyjaśnieniu tej sytuacji. Wyciszał on mikrofon i przy innych osobach zaczynał ją wyzywać.
Cześć, tu Ania.
Cześć, cześć. Cześć, cześć.
Wiesz co, mam jego zdjęcia, film nagrany, więc chcę to pokazać. Dokumentacji całej dostępnej tylko kawałek, jaki jest jego opis lekarza, że jest stan wegetatywny.
Kurwa, ty dziko jebana. Jak możesz tak mówić, kurwa? Ja pierdolę, mi się, jak chcę się zżygać.
Uważam, że to, co się
Po zobaczeniu tego materiału Szeliga wstawił na swojego Instagrama filmik informujący, że wycofuje się w walki w turnieju o milion złotych, zdradzając jednocześnie, że było to jego marzenie.
Wiecie, że Stadion Narodowy to było moje marzenie i bez względu na mój stan zdrowia zrobiłbym wszystko, żeby na nim zawalczyć. Do wczoraj. Stadion to jest moje marzenie, ale w momencie, kiedy dzieją się takie rzeczy, marzenia trzeba odłożyć na bok, bo naprzeciw wychodzi honor, łzy mojej kobiety, mój honor. Jako byłbym szmatą, pewnie taką samą jak ta sz***, która to wszystko zrobiła, która niszczy tą federację, gdybym zawalczył.
A jego postawę w rozmowie ze mną skomentował Dekarpi, który wprost nie ukrywa, że bardzo skorzystał na całej tej sytuacji.
Z jednej strony bardzo dobrze się zachował, że, że zrezygnował, z drugiej strony już nieraz miał w swoim jakby świecie internetowym jakieś akcje krzywe, więc no ja się cieszę, no nie powiem, że nie powiem, że nie, że się nie cieszę, bo miałem możliwość zawalczyć przy czterdziestu siedmiu tysiącach na Stadionie Narodowym, to nie zdarza się, nie zdarza się, <laughs> nie wiem, co tydzień, tylko no raz chyba w życiu.
No ty tak, ty się cieszysz, bo... A jakiś czas później na story Piotrka pojawiły się kolejne nagrania, w których odpowiadał na pytania, w tym na te, jak zachował się zarząd Federacji Fame M M A wobec niego
Dużo rozmawialiśmy i naprawdę wobec mnie, mojej osoby, mojej partnerki i tej całej sytuacji zachowali się jak prawdziwi rasowi dżentelmeni. Naprawdę, jeżeli wszystko będzie tak, jak powiedzieli i w ogóle, to naprawdę chapeau bas za to podejście do tej sytuacji.
oraz czy kontaktował się z nim Boxdel i czy przeprosił go za swoje zachowanie.
Po jakimś czasie od publikacji mojego filmu zadzwonił Boxdel. Mieliśmy taką dość dłuższą, taką męską rozmowę. No poniekąd jakby między wierszami wytłumaczył mi tą sytuację, skąd to się wzięło, dlaczego to się wzięło i jak to się wzięło, ale są rzeczy, których się nie da wytłumaczyć i on o tym doskonale wie. Co będzie dalej, to po prostu czas pokaże. No, na ten moment bym mu ręki nie podał.
Gdy próbowałem na wywiadach podpytać zawodników Fame M M A, co sądzą o tej sytuacji, większość z nich twierdziła, że albo nie widziała tego filmiku, albo po prostu nie chce się o tym wypowiadać. A w kontekście tego, co wydarzyło się z Boxdelem, tego, co na niego teraz wychodzi.
Nie mam zielonego pojęcia, nie czytałem, nie wiem, gdzieś tam słyszałem w kuluarach czy coś, ale nie mam zielonego pojęcia, więc nawet ci nic nie powiem.
Denis Załęcki, czyli syn przedmówcy, w momencie, gdy zapytałem go, czy chciałby może odpowiedzieć na kilka prostych, szybkich pytań, stwierdził, że dzisiaj w ogóle nie będzie udzielał ci wywiadów, a szkoda, bo chciałem go podpytać O przyszłość bandy. Na szczęście na to pytanie odpowiedział mi Amadeusz Ferrari w taki oto sposób. Patrząc przez pryzmat tego filmu, banda jest jakoś zagrożona, no bo jednak Boxdel jest tam mocno zaangażowany, wychodzi druga część, może być jeszcze gorzej, zobaczymy, jak będzie. Odbije się to jakoś na waszym nowym projekcie?
Na pewno się odbije. It is what it is, co ja mam powiedzieć? No, ja byłem skupiony na swojej walce, ja sobie to muszę wszystko przeanalizować. Według mnie P D F-em nie jest, skoro nim nie jest, to nie mamy o czym rozmawiać. Tyle, ale no zobaczymy, nie? Co, co, ciężko jest mi wróżyć z fusów, stary, ja, ja byłem skupiony na swojej walce, skupiony byłem na robocie. Yy, nie, mo-, nie miałem czasu i prawa tego analizować, bo po prostu rozbijałbym się gdzieś tam i nie skupiał na tym, co jest dla mnie na ten moment najważniejsze. Najważniejsza była walka, nie?
Wychodzi więc na to, że sytuacja Boxdela jest rozwojowa i jest szansa, że nawet się z tego może jeszcze wykaraskać, co idealnie skomentował Denitrozyniak.
Ja uważam, że Boxdel zostanie skończony w momencie, kiedy Fame się na niego wypnie, bo teraz ludzie też kalkulują, więc do momentu, kiedy, do momentu, kiedy Boxdel jeszcze może coś załatwić, może dać ci walkę, to warto go wybielić.
Dokładnie.
Ale jeśli on by nie miał tego zaplecza w postaci Fame'u, to myślę, że on by po Pandorze
Dokładnie.
A na sam koniec o zachowaniu Boxdela wypowiedział się jeszcze sam Wardęga na jego ostatnim live'ie.
Ja uważam, że on sobie wróci do tego internetu, będzie normalnie działał. I tak jak wam mówię, on ma w sobie coś takiego, że nawet po tym jak nagrał na mnie cztery filmy, gdzie tam nakłamał, e, będzie to tam wyjaśniane w drugim, e, to i tak, bo, bo on, kurwa no, nie wiem, czy to jest silniejsze od niego, że on tak kłamie, nie mam pojęcia. Ja z nim często rozmawiałem na ten temat, że czemu nie przestaniesz kłamać, że spróbuj, nie? On gadał, że to tam, nie wiem, silniejsze od niego czy coś. Eee, I ja naprawdę jak wstałem tego dnia, jak wrzuciłem ten film, to mówię, kurwa, dobra, pojadę pobiegać. No jakoś tak, może nie wiem, byłem zmęczony, ale mówię, nie, nie, nie wiem, czy będę wrzucał. Ale no nie pozostawił mi wyboru. No czy mógłbym wrócić do internetu bez jakichś odpowiedzi na to wszystko, na te jego materiały? No nie mógłbym.
Teraz więc wiele zależy od ruchów, jakie podejmie federacja, bo jak na razie od momentu publikacji filmu Sylwka Boxdel przestał się udzielać medialnie, nie zareagował w żaden sposób na film Wardęgi i co ciekawe nie pokazywał się również podczas samej gali na Narodowym. A przynajmniej oficjalnie, bo tak zakulisowo wam sprzedam, że spotkaliśmy go na wspomnianym tarasie przeznaczonym dla mediów, gdzie będąc cały zamaskowany oglądał jedną z walk. Jak więc sami widzicie, wydarzyło się sporo ciekawych rzeczy w świecie freaków i coś czuję, że to jeszcze nie koniec. Dlatego koniecznie zerknij na mojego Instagrama, gdzie będę wrzucać najważniejsze newsy, a później tutaj w takich dłuższych odcinkach będę podsumowywać wszystkie nowości. Dlatego pamiętaj, aby subskrybować ten kanał i być na czasie.